Cześć moi drodzy, zapraszam Was na nową serię. No nie, to nie będzie nowa seria, raczej taki jednorazowy wypad. No może dwurazowy, zobaczymy jak mi pójdzie. Ehm, zapraszam Was na Slendera The Eight Pages, czyli e, darmowa gierka o takim chudym, wysokim gościu bez twarzy, który straszy i porywa dzieci. <laughs> Tak w skrócie. My się wcielamy w dziewczynkę albo w chłopca, nie wiem, nie pamiętam, chyba w dziewczynkę, która chodzi po lesie i szuka karteczek. Ehm, nie wiadomo po co, dlaczego, ale nie doszukujmy się tutaj jakiejkolwiek logiki, bo to ma być taki mini horror, który ma nas przestraszyć. Ja wiecie, sobie tak trochę to dawkuję, bo zaczynam od takich luźniejszych horrorów, a może skończymy później na jakimś, wiecie, czymś tam naprawdę mocnym i strasznym. No ale nie wyprzedzajmy faktów. Yy, gra jest po angielsku, ale tam nie ma żadnych dialogów ani nic, więc tak naprawdę w niczym nam to nie przeszkadza. Yy, no i co? Aha, i te karteczki jeszcze powiem a propos fabuły, karteczki zostawił nasz tytułowy Slender i się wścieka na nas, że chcemy zabrać je. Taka historia. Ja oczywiście będę krzyczeć, bo się boję takich rzeczy. <laughs> Slendera się boję, chyba już powinnam wyrosnąć z tej creepypasty. Tak, słychać nasze kroki i tak będziemy sobie dreptać w trawie. Ja powiem wam, że nie grałam, ale oglądałam sobie jakiś gameplay i tak mi się w sumie spodobało. Szczególnie, że chłopak mega krzyczał. <laughs> I pomyślałam sobie, ale będzie super, jak ja też sobie tak pokrzyczę do mikrofonu. Ciekawe, czy mój mikrofon wytrzyma takie napięcie. Tak, mamy zebrać wszystkie osiem karteczek. Dobra, chodzę. Gaszę latarkę. Yy, biegnę. No dobra. Dobra, zobaczymy. Nie wiem kompletnie, gdzie idę. Bo jeśli chodzi o Orient... Wow! Orient wybiło mi w kosmos. Ej, a może będę patrzeć w niebo i nie zobaczę Slendera, bo on się tu nie pojawi. No dobra. Może już nie będę wymyślać swoich chytrych planów. No dobra. Dziewczynkę gasimy i biegniemy gdzieś, nie wiadomo gdzie. Oby się tylko Slender nie pojawił przede mną. A w ogóle grę chciałam zagrać, w tę grę chciałam zagrać już, Boże, z pół roku temu. Ale komputer mi totalnie nawalił yy, z pół roku temu. O Boże, to był rok temu. <laughs> Ja mówię pół roku temu, a ten czas tak szybko leci. Yy, I bez karty graficznej, yy, tylko zintegrowaną, w ogóle nie chciała mi pójść ta gierka. Mimo że to jest gierka... O, coś tu mamy. Mimo że to jest gierka... Mm, stworzona na próbę. Twórcy chyba testowali silnik, coś takiego. A w ogóle I zastanawiam mnie jeszcze jeden fakt, że... E, czy ja mam się odwracać do tego Slendera, czy nie? Nie wiem. Aha, mam wejść do pomieszczenia, no to fajnie, nienawidzę czegoś takiego. Jak wejdę do pomieszczenia, to na pewno mnie złapie ktoś. Boże, boję się! Dobra. A może wyjdę stąd? Przecież to może być karteczka, ale... Że mam wrażenie, że on gdzieś tam czyha na mnie. A ja jeszcze nawet nie ogarnęłam sterowania dobrze. Bo... Chcę chociaż jedną karteczkę złapać. Aha, to po prostu jakieś zacieki. Jak stąd wyjść? Aha, wyszłam. Dobra, to może innym razem. No dobra, wejdę jeszcze raz, albo... Albo może nie. No nie wiem. No dobra, wchodzę jeszcze raz. Co to było? Może to są jego ślady? Bo... <laughs> Ale weszłam, super. E, dobra, dam sobie spokój z tym. Ej, miałam stąd wyjść. Dobra, dam sobie z tym spokój, bo nic z tego dobrego nie wychodzi. Ja się boję. Aha, dobra, tu coś mamy jakieś... A, nie beczki, tylko cysterny. Ej, coś naszego Slendera nie ma. Dobra, gadam, gadam, zaraz się pojawi, pewnie mnie zje. No dobra. Powiem wam, że jak testowałam i sama w to grałam, znaczy no, weszłam sobie w ten las, to tak się bałam! A tak jak nagrywam i gadam do was, to się trochę mniej boję. Trochę. No dobra. To jest też to, czy muszę zwiewać od tego Slendera, czy po prostu mam zachować spokój i udawać, że go nie widzę. No super, ile już gry minęło, a ja jeszcze żadnej kartki nie znalazłam. Jak dalej pójdzie, to skończę z najgorszym wynikiem na YouTubie. <laughs> Zjedzona be, przez Slendera bez żadnej kartki. Nie wiem, czy on tam był, czy mi się już wydaje. Jezu, zastraszyłam się! Nie, chyba nie. Karteczko, gdzie jesteś? Potrzebuję cię. A panie Slender, pana nie. No dobra, idziemy w głąb. Ej, czy to mi latarka gaśnie, czy mi się wydaje? Mam nadzieję, że mi się wydaje.
Mm, to bez sensu. Mm. Dźwięki się zmieniły. Dobra, bez sensu. Nie ma kartki, nie ma Slendera, idziemy sobie stąd. Co to tam? Co to? Dobra, dziewczyno, uciekaj w las. Dobra, zgaszę. Wiem, że to może jest średni pomysł. Ale jak czegoś nie widzę, bo może tego nie ma. Nie wiem, ale to jest nieprzyjemny dźwięk, idę sobie stąd. Yy... Kurde, nie wiem gdzie iść. Tutaj idę. Zgaszę i biegnę. Dobra, są drzewa. Są drzewa, nie jest źle. O nie! O, jak się straszyłam, Boże! Uciekaj! Dziewczyno! Moje serduszko. Nawet jeszcze go nie widziałam, a już się wystraszyłam. On tu będzie? Nie, nie ma go. Za mną jest. Panie Slender, uciekaj pan. Uff. No dobra. Nie ma kartki, nie ma Slendera. No super. Dobra, gaszę światło. Czy to tak biją te dzwony? Znaczy dzwony, nie wiem co to bije, ale... Wow! Stał tam! Patrzył na mnie! O Boże, moje serduszko, uciekaj. Eee, czy te, ten gong znaczy, że on tu jest i się zbliża? Czy nie? W ogóle jest tak gorący wieczór teraz, jak to nagrywam. I zachciało mi się nagrywać horror, żeby było mi jeszcze bardziej gorąco. Dobra. Ile? Pół godziny gry? Nie wiem ile, ale... Mm, I żadnej kartki. Dobry wynik. O, widzicie? Jest i karciuszka! Biegnij!
Okej. Follows. No, bierz ją. Czemu ty jej nie bierzesz? Halo? O, dzięki. Fajnie, że wziąłeś. Wziąłeś? Wziąłeś? Znowu ten gong, czy tam co? Dobra. Idziemy dalej? Przed siebie? Hmm, może. Dobra, chyba trzeba zgasić tą, tą, o, siatkę. No dobra, to idziemy tu. Nie! Ła! <laughs> Ała! Dobra, mówiłam, tylko się nie oglądaj, tylko się nie oglądaj. Dobra, idę po ciemku, no bo mi już pada ta latarka, albo mam takie wrażenie tylko. Tak, a potem zapalę i wlecę prosto na Slendera. O, świetny pomysł. Mam wrażenie, że ta latarka coraz gorzej działa. Ona powinna mi się jakoś regenerować, no ej. O, chyba się zregenerowała trochę. Chociaż może nie. Będę się tak plątać w kółko. Nie macie chudy? Nie macie. Dobrze. Aha, wraca z powrotem do tego. No w sumie. Wow, nie tak. Jesteś tu, czy cię nie ma? Nie, chyba to nie jest dobry plan, żeby się zatrzymywać. Chyba. Dobra, jak już weszłam, to już y, nie będę się odwracać. Y, na pewno nie wycofywać, o. Ale karteluszki nie ma. Hmm. Karteluszko. Hmm. Którą? W prawo czy w lewo? Nie mam pojęcia, ale dobra, gaszę. Biegnę. Nie ma to jak być małą dziewczynką i biegać po ciemku w lesie. Bawić się w berka ze Slenderem. <laughs> Oh no. Tutaj weszłam. No nie, tutaj będzie na pewno on. Na pewno tutaj czai się na mnie. Ale cóż, wchodzę. Najwyżej mnie zje. <laughs> Ja się tam ciebie nie boję. A potem krzyk. Wow! Slender, idź sobie stąd. Boże, to krzesło! To takie straszne krzesło!
Hmm. Dobra, już jestem tutaj za długo. Uciekam. Aha. Ej, ale jak taki Slender zostanie mnie w ślepym zaułku, to co ja mam zrobić? Lecieć na niego? To już przecież... Bez sensu. Nawet nie wiem, jak stąd wyjść. O, jest wyjście chyba. Tak, jest wyjście. No dobra. No to idę sobie dalej znowu gdzieś. Nie wiem gdzie. Orientacja w terenie? Na minusie. Yy, co to? Aha, to te cysterny. Dobra, bo wpadłam na nie. Yy. Hmm. Kartka, kartka, kartka. Tak, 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 tak. Wow. Druga już. Wow, wow. No, no, no. Wow, światło mi zgasło. Dobra, w takim razie jak no, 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 to biegniemy. Gdzieś tam. Muszę oszczędzać światło. No dobra, jestem w lesie. No dobra, to biegnijmy sobie dalej gdzieś. Przez las. Szyć sobie kapturek. Yy. Aha, tam chyba las mi się kończy już. <laughs> Albo jestem za gruba i nie mieszczę się między drzewami. Dobra, chciałam coś powiedzieć, ale... Ej, znowu tutaj? Yy. Chyba się plączę. Chciałam powiedzieć, że Slendera tego nie było, ale... Yy, wiecie, jak to jest. Tylko coś powiesz i od razu. O, co to? Kamienie. Głaz? To bardzo ładny głaz. Lubię ten głaz. Czy jakoś tak parafrazując chyba trochę. To jest naprawdę ładny głaz.
Podoba mi się ten głaz. To naprawdę ładny głaz.
Ale dlaczego w tym głazie nie ma kartki? Hmm. E. Aha. Bohater mi się przyciął. Znaczy zdarza się. Hmm.
Hmm. No i nie ma. Wow, i tak blisko. Um. No i co? Kręcę się w kółko, a kartki nie ma. Może, może trzeba wejść tu. Wejdę? Hmm. No cóż. Nie tym razem. Okej. W takim razie gasimy i biegniemy. Gdzieś znowu, pewnie znowu trafię do tego mieszkania, yy, pomieszczenia. Hmm. Dobra, chyba muszę moc yy, dłużej mieć zgaszoną latarkę, bo jesteśmy bardzo słaba. Już. Jest przerażająco ciemno. Hmm. Będę tak biegła, biegła, aż sobie łeb rozwalę na czymś. Ej, ale dlaczego to jest coraz ciemniej? Ej, widzę jasny horyzont, idę tu. No, dziwne. Słońca w samym mieście. No cóż, biegnijmy dalej. Mam nadzieję, że się dobrze bawicie, że się nie nudzicie. Wow, gdzie ja... Wiedziałam, że sobie gdzieś ryjka rozwalę. A jak na końcu czeka Slender. Będzie tu biec do tyłu. <laughs> No i co? Gdzie jest kartka? Gdzie jest kartka? Gdzie jest kartka? Gdzie jest kartka? Nie ma kartki? Nie ma kartki. No dobra, gasimy się. Oszczędzaj światło. O. Oszczędzaj światło i naciąga ci tą czapkę na oczy. Ach, te dziecięce zabawy. Hmm. Znowu się pojawił ten to bicie gongu, czy było wcześniej? Mi się wydaje, że nie było. Teraz powróciło. Ach, ech, ech, ech. Wow, co to znowu to? Jejku. Oh no, nie, nie, Slender, nie! Slender! Bądź dobrym Slenderem. Idź sobie stąd. Nie widziałam cię, ale czułam cię. Nie wchodzę tam do tego pomieszczenia. Nie wchodzę na pewno. Bo on tam na mnie czeka. Czyha na mnie. Na moją niewieścią duszę.
Biegnij! Przed siebie nie wiadomo gdzie, ale byle dalej od Slendera. No, w takim tempie to ja nigdy nie złapię tych karteluszek. I znowu ten gong. Nie. Co to za dźwięk? Ludzie, nie straszcie mnie. Ja się nie nadaję na horrory. No to ładnie. Ech. Dobra. Pojawiasz się i znikasz. Wow. Wystraszyłam się drzewa. No i co? Nic nie widzę, coraz ciemniej. Chyba idę w złą stronę. Mm. Czy gdzieś dojdę? <laughs> Dobra, gaszę światło, biegnę. Slender jest już zmęczony moją grą i po prostu yy, nastraja mnie taką muzyką. Im bliżej śmierci. <laughs> Coraz mniej światła, bliżej śmierci. Czy jakoś tak. Yy. Wow. Ej, a może to po prostu jest wskazówka, żeby tu nie iść, bo tu jest tak ciemno, nie? To, to nie tak? Idę i nigdzie nie dojdę? Coraz większą ciemność. No, może. No i dobra, no to już mapa się nie kończy, no to idę. Nie mogę? Mm. O, zrobiło się jaśniej, czy mi się wydaje? Aha, jaśniej. Ciemniej? Przed siebie, byle przed siebie. A może tu nie ma w tej grze, że się ta latarka wyładowuje? Może mi się coś wydaje? Ej, serio chyba idę. No właśnie, to jest siatka już. Gdzieś się zgubiłam się. Zgubiłam się w lesie. Będę iść wzdłuż siatki, może gdzieś dojdę. To są chyba jakieś drzewa, które mnie blokują. Ej, no kurde, zgubiłam się, popsułam, serio. To nic nie będzie. Latarka mi wysiada. Kończy się mapa. Kończy się mapa, nawet Slender tu nie zagląda. <laughs> Biegnij przed siebie. A może pójdę w te drzewa? Może coś mi tu spotka? Ciemność, ciemność widzę. No i znowu ta siatka. Kurde, ja rzeczywiście źle idę. Serio, w Slenderze się zgubić. No nie no. Aha, to było na włączonej latarce, spoko. Bo miałam wrażenie, że to jednak Jezu. Aha. Padła mi latarka całkiem. Nie, super. Jak ja mam cię zregenerować? Nie! Ała! Boże, zawał na miejscu. Dobra, chyba emocji jak na jeden dzień wystarczy, dziękuję. Dziękuję, kończę <laughs> tę zabawę. Ze Slenderem. <clears throat> Dobra. E, pożegnam się i idę pod zimny prysznic, <laughs> żeby się trochę uspokoić. Dziękuję wam za bardzo za oglądanie pana Slendera w akcji. Załatwił mnie przy dwóch kartkach. Zgubiłam się w lesie. Padła mi latarka, a może to jest taki, że po prostu jak padnie mi latarka, to już wiecie, amen, koniec i, i od razu zjada mi Slender. No ale cóż, długo się nie pojawiał, ale jak już się pojawił, to postanowił mnie zabić na śmierć. <laughs> Taką małą, piękną dziewczynkę. No cóż, no yes. <laughs> Dzięki za oglądanie, może wrócimy jeszcze kiedyś do Slendera, może to nie była taka jednorazowa akcja, zobaczymy. Dzięki i do usłyszenia w następnych seriach. Cześć!